Dzień dobry, Studio Armagedon. Witam was wszystkich serdecznie. Szurlandio ma. <laughs> Kocham i uwielbiam cię. Nawet nie wiecie, jak jestem wdzięczny, że mam was teraz. Przechodzę bardzo, kurwa, trudny czas, tak powiem. Myślałem, że parę dni się ogarnę, nie ogarnąłem i nie ogarnę już. Wiem, że już nie ogarnę. A więc w sumie zostaliście mi tylko wy, a śmieci wyniosły się całe. Same, nie całe. Całe też, ale same. Eee, no tak jak mówię, nastrój trochę markotny niestety. Zmęczenie jest po weekendzie, po czacie. Głowa na najwyższych poziom, na najwyższym poziomie. Fajnie było niestety w połowie czatu zrobiło się za dużo ludzi i tak jak słuchaliście, trochę się pogubił temat i wszystko. Eee, dogadam to, obiecuję, że dogadam to z Gabrielem, porozmawiamy i następne live'y będą bardziej sprecyzowane i ustawione w jeden, w jeden ten, w jedną linię wypowiedzi jakby. No i przejdźmy do tematu. Kochani, to co rozgrzewa wasze głowy, to wybory długopisu w Polsce. Zawsze kiedy przychodzi czas wyboru długopisu, zaczynamy kłócić się, jakim kolorem ma ten długopis pisać. Zawsze kiedy przychodzi czas tego wielkiego oszustwa, ludzie jakby odkładają mózgi na półkę i zaczynają e, tańczyć diabelski taniec wyborów. E, mój komentarz do tego będzie tylko i wyłącznie jeden. Nie ma czegoś takiego jak Polska, jak kraj. Jest firma zarejestrowana i firmą tą zarządzają grupy dyrektorów. W waszych głowach nazwane partiami politycznymi dla waszej wygody i komfortu psychicznego. E, grupy dyrektorów obietnicami i waszymi pieniędzmi prześcigają się w pomysłach, aby uzyskać rodzaj laurki, czyli takiej karty, że naród pozwolił właśnie tej grupie dyrektorów się okradać. Wtedy taką laurkę dyrektor niesie do swojego właściciela Uzraela, który jest właścicielem w waszych głowach kraju Polski, w mojej głowie firmy Polin.
Właściciel tej firmy właśnie zażądał zwolnienia dwudziestu milionów Polaków. Nie interesuje właściciela firmy, co się stanie z dwudziestoma milionami Polaków. Dyrektor ma wykonać polecenie. Jeżeli wy, niewolnicy, nie będziecie zadowoleni z takiej decyzji, to cóż, ukaracie dyrektora. Wymienicie sobie na nowych dyrektorów, którzy wezmą laurkę i zaniosą do tego samego pana Uzraela. A pan Uzrael nie zmieni swoich postanowień wobec własnej firmy, jak ją ma prowadzić, ile ma zatrudniać tam ludzi. I dalej będzie utrzymywał rozkaz zdepopulowania was do piętnastu milionów. I żeby to wybrzmiało w waszych głowach odpowiednio mocno i solidnie, powiem jeszcze raz. A teraz już bardziej szybciej. Nie ma żadnej, moi kochani, różnicy, z której ręki dostaniecie w mordę, z lewej czy z prawej, jeśli i tak dostaniecie w mordę. Od tej osoby, która posiadaczem jest lewej i prawej ręki. Aj, banda pięciu w Polsce, Sejm i Senat jest systemem zbrodniczym. Sytuacja, w jakiej się znaleźliście, to wynik głosów czterystu pięćdziesięciu ludzi z czterystu sześćdziesięciu. Jakie wybory? Wybieracie długopis, nic więcej. Kiedy głosujecie na ich kandydatów w ich grze, ich regułów, samo głosowanie jest zdradą. Samym głosowaniem, tak jak Andrzej Lepper powiedział, nadajecie im prawo do okradania was. Dajecie im rękawiczki, pozwolenie do tego, aby was okradano. I teraz krzyknąłby każdy, to na kogo? No właśnie to jest błąd, takie myślenie. Na kogo? Sami się nie wybiorą. Nie głosujcie w ich wyborach. I tak nic nie zmienicie. Szkoda prądu, energii, waszego nazwiska. Nie bierzcie w tym udziału. Ja nigdy. A jak spoglądam na politykę lat nie wiem ile, nie będę się określał. Lubię. Interesuję się i spoglądam od dawna, od lat. I od dawna, od lat rozumiem, na czym to polega.
Wy z pozycji niewolników możecie tylko i wyłącznie ukarać rządzących, nie wybierając ich. Ale na ich miejsce z tego samego obozu są następni. Przecież nie wy, wy, nie, wy nie, nie wybieracie takiego pana jak Szumowski. To nie wy zadecydowaliście, że krzywa morda bankier Morawiecki z P O, sługus J P Morgan, banku, który doprowadził Amerykanów do krachu w dwa tysiące ósmym roku, oszukał. J P Morgan jest zamieszany nawet w Titanica. Ludzie! Nie ma w historii, w historii większego przekrętu, więcej wymordowanych ludzi i pozbawionych ludzi majątków jak ten bank. A on zarządza naszym Polin. Przecież wy na żadnego z tych ludzi nie oddajecie głosu. Taka jest prawda, taka jest racja. I wybieranie długopisów w Polsce to żenada. Głosowanie na partię to żenada. I tak nie wydecydujecie, kto w tych partiach będzie i kto które stanowiska weźmie. Oni sobie sami to rozdzielają. System niewolniczy jest zły, a Polska to firma zarejestrowana na terenie U S A. To wszystko. Tyle o polityce, tyle o głosowaniu i tyle Szurlandczycy, dlaczego blokuję wszelkie polityczne akcje. I to nie dlatego, że sprawy Polski mnie nie interesują. To dlatego, że wy, naród, wy ludzie, nie rozumiecie, w co gracie. I wszelkie moje próby pisania wam komentarzy obszernych kończą się z bardzo nieładnymi odpowiedziami. Bo należy zrozumieć istotę problemu. I to, że jesteśmy w posiadaniu jakiegoś kraju, a my nie jesteśmy już krajem, tylko firmą. Dobra. Szybka refleksja na temat płaskiej ziemi. Dla was wszystkich jeszcze raz. Moi kochani, płaska ziemia i wgłębianie się w każdy aspekt tego, czy jest płaska, czy okrągła, to gierka Illuminati, abyśmy marnowali czas, energię i kłócili się pomiędzy sobą nawzajem. Ta teoria to teoria matka dlatego, że uczy zdejmowania oprogramowania, które jest kodowane wam w głowach od urodzenia poprzez telewizję, wychowanie, wykształcenie, obrazy, obrazy podprogowe, bajki, muzykę, religię. Wszystko jest programem, który programuje was, abyście byli niewolnikami.
Ściśle podporządkowanymi pod ich reguły prawa. Nie rozwodzę się, czy te prawa są dobre, mądre, słuszne, sprawiedliwe. Oni ustalili te prawa, oni nimi zarządzają. Dają wam Hołownię i Trzaskows- <laughs> Trzaskowskiego, kurwa. Ja pierdolę. To tak jak bliźniacy Kaczyńscy. Jarek czy zegarek, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, jak tak można? PiS P O to samo, ale wy się kurwa kłócicie, kto kurwa lepszy. W dupę czy w buzie, jak i tak będziecie ruchani. Kurwa, nie mogę. Słuchajcie, jak zaczynamy studiować temat płaskiej ziemi, a przestajemy być ścisłymi globusami i zaczynamy dopuszczać do naszej głowy możliwość, że ktoś nas oszukał, zaczynamy szukać miejsc, w których zostaliśmy oszukani. Rozumiecie? Odnajdując te miejsca, składacie historię, jak i dlaczego kłamą. I potem uczycie się i przenosicie to do wszystkich aspektów życia. Politycznych, rodzinnych, każdych. Bo znacie już sposoby manipulacji, techniki, praktyki. Rozumiecie mnie? I roz-, rozważając się inteligentnie nad tematem płaskiej ziemi, przy dwóch inteligentnych głowach można wywnioskować świetne e, techniki manipulacji, świetne próby oszukania, które wyszły, nie wyszły, e, miejsca, w których zostali złapani na kłamstwie i jak się tłumaczyli z tego kłamstwa. To jest potęgą płaskiej ziemi. To jest potęgą myślenia o płaskiej ziemi i wiary w płaską ziemię. Złamanie programu planet, gwiazd, kosmosu, złamanie programu tego, że kulka jest zawieszona w e, przestrzeni jakiejkolwiek, a musi być krawędź i spadnięcie poza to. Musi być koniec, gdzie człowiek musi ustać na koniec i patrzeć. Patrzcie na moją głowę. Ziemia jest idealnie płaska. I to powinno wam wystarczyć. Nie ma więcej dywagacji. Nie ma więcej rozmowy. Przedstawiony jest dowód. Woda się nie zakrzywia. I już nie ma ale. Co by było, gdyby? Nie, koniec dyskusji. Woda się nie zakrzywia. I teraz wszelkie próby wytłumaczenia, że się zakrzywia, są próbą usprawiedliwienia kłamstwa. Należy się w to wsłuchiwać, a nie w to wierzyć. Należy słuchać, jak ktoś kłamie, a nie mu wierzyć. Uczyć się. Po co, jak, dlaczego. To jest matka płaskiej ziemi. Już wam o tym mówiłem.
Dlatego jeżeli przedstawiacie mi obszerny naukowy dowód w postaci kilkukartkowego wywodu chemiczno-psychiczno-fizyczno-naukowego, to ja się pytam was, czy wy fizycznie możecie to sprawdzić, ustać ze mną jak facet z facetem i mi to udowodnić? Nie. Zawsze to będzie w strefie wyobraźni domysłu, ponieważ oni tak tym pokierowali. Tak oni zbudowali to teorię, że wszystko, co wy chcecie obliczyć, wychodzi na wielkich tablicach chemicznych, wykresy matematyczne. Zwykły mózg człowieka nie potrafi tego ogarnąć bez przygotowania, czyli bez ich wiedzy, bez wielu lat w ich szkołach, czyli bez długoletniego programowania ich kłamliwą nauką. A wystarczy spojrzeć za okno, Ziemia jest płaska. I teraz bardziej interesujący jest cały proces i samo zdjęcie oprogramowania, bo na końcu tej drogi możemy ustać razem i powiedzieć, Ziemia jest okrągła. Ziemia jest okrągła, planety istnieją, a wszystko jest tak, jak oni mówią. Ale dzięki temu, że pół roku lub rok badałem płaską Ziemię, już wiem, że ludzie nie polecieli na Księżyc, a na pewno nie tego dnia, kiedy nam to powiedziano. A koszt tej wyprawy to był rabunek, napad na e, e, kieszenie obywateli w największą skalę, jaką można tylko sobie wyobrazić. A kiedy posiadamy takie kłamstwo w rękach jak kosmos, jak wiele miliardów możemy wyłudzać, kiedy tylko chcemy. Kiedy nie wiesz, o co chodzi, chodzi o kasę. I tutaj też tylko i wyłącznie chodzi o kasę. A dzięki temu, że to przeszło, całą ideologię można było na bieżąco doklejać do tego. Skoro już uwierzyli w kosmos i planety, to teraz uwierzą w zielone ludziki. Możemy testować naszą broń, samoloty odrzutowe, antygrawitacyjne, możemy robić co chcemy, a oni i tak powiedzą, że to przybysze z obcej planety. Raz na kiedy rozbijemy z nas, jeden z naszych samolotów, narobią ufolodzy zdjęć i tych wszystkich tych i fama pójdzie w ten. A każdy, kto będzie miał rzeczowy dowód na istnienie, wyślemy do niego facetów w czerni i zamkniemy mu mordę. Elegancko, elegancko. Każdego można uciszyć. Szybciutko. I to nie tak, że ta grupa ludzi usiadła i wymyśliła tak wielki szarlatański plan na tak wielkie kłamstwo. Nie, to się narastało latami. Dołączali się do tego ludzie, bo pieniędzy było mnóstwo do wzięcia. Ciężarówki waszych pieniędzy, całego świata pieniędzy. Program kosmiczny to największa czarna dziura, jaka istnieje. I nie istnieje ona w kosmosie. NASA to czarna dziura. Masońska organizacja von Braunów, Kubricka.
I Disneya. Banda chuja. Masońska banda chuja. Pedofilski Disney, NASA kurwa kłamliwe, co wszystko w studiach i basenach kręcą. A więc, żeby wyjaśnić spór kuli i płaskiej, trzeba mieć milion dolarów. A na końcu tylko te dwie osoby, które do, przeprowadzą eksperyment, będą wiedziały prawdę i przyjdzie rząd i pod groźbą utraty życia zabroni tą prawdę głosić. Więc po co nam wiedzieć, czy jest okrągła, czy płaska? Po co nam się kłócić o to? Tutaj jest Illuminati, tutaj są masoni, kłótnie, podziały, różnice, to oni. Dlatego oni mówią, że dali nam tą teorię. Nie, nie, nie. My doszliśmy prawdy poprzez oczywistość. Ziemia jest płaska, woda się nie zakrzywia, a słońce nie może być ob- oddalone od nas dziewięćdziesiąt trzy miliony kilometrów, ponieważ mamy nagrania z balonów i z samolotów. Lewa, słońce, księżyc, widzimy to na niebie jednocześnie. Samoloty, które latają na dwudziestu milach, trzydziestu sześciu milach wysokości, nie widzą z kokpitu zakrzywienia. I to jest kłamstwo. Rozumiecie? Kosmos jest kłamstwem, planety są kłamstwem po to, żeby doić wa- z was pieniądze. Po to, abyście myśleli, że już wkrótce, moi kochani, NASA odkryje nową planetę, bo tą żeście kurwa zniszczyli, zgwałcili, wyciągnęli z niej ropę, gaz, wszystko, żeście matkę potraktowali jak kurwę. Zdewastowali ją, zabrudzili, zaśmiecili, a teraz z marzeniami patrzycie w niebo, bo przecież jest tam miliardy gwiazd, komet i na pewno jakim kurwa ego, egoisto, jak, jak, kim ty kurwa jesteś, abyś mógł, miał prawo myśleć, że jesteś sam we wszechświecie. Jestem, jestem istotą boską i to ja jestem centrum wszechświata, moja płaska ziemia. Rozumiecie? Tak, tak mamy myśleć jako ludzie, istoty boskie. Tak mamy myśleć. A nie, że jesteśmy pyłkiem w przestrzeni kosmicznej, od którego nic nie znaczy. To od nas znaczy wszystko, od naszej głowy, od kreowania rzeczywistości naszymi pozytywnymi, mi, yy, najebanymi miłością myślami. Rozumiecie?
Zrodzony, a nie stworzony. Posłuchajcie. Jeżeli tak zaczniecie myśleć, to cały świat staje się, staje się wspaniały. Wszystko kreuje się pozytywnie naokoło was i odnosicie same sukcesy. Ale jeżeli myślicie, że jesteście pyłkiem w nic nieistniejącej tryliardologicznie olbrzymiej y, przestrzeni kosmicznej, to nie zależy od was nic. Czujecie się jak malutkie gówno, nic nieznaczące i jakoś musicie sobie poradzić w tym wielkim kurwa świecie. No nie, bzdura, programowanie niewolnika, programowanie niewolnika. Za każdym razem to samo programowanie niewolnika. I moje dywagacje na temat płaskiej ziemi to próba pokazania wam, że z tymi programami należy walczyć samodzielnie. Nikt, ja czy ktokolwiek inny nie zdejmie z was tych programów. Tylko dlatego, że ten program jest zbyt silny i logowany przez lat dziesięć, powiedzmy przez dwadzieścia lat ktoś was programuje, a wy chcecie, żebym ja wam w komentarzu zdjął program? Nie, to jak choroba, to jak terapia. Musicie się z tego wybudzić, kłamstwa cholernego, abyście ujrzeli swoją zajebistość, boskość. I to, że nie potrzebujecie Pana. Nie potrzebujecie na nikogo głosować, nikogo wybierać. I nie, nie będzie anarchia, chaosu i rozjebania kraju. Kraj to będzie rozjebany, jak po raz kolejny zagłosujecie na kolejny długopis. I dalej będziecie się kręcić na kulkach, które pędzą z prędkością tysiąca kilometrów w przestrzeni e, dupologicznej. Ludzie, jesteśmy bogami, najwspanialszymi istotami, niepokonanymi, a następne tysiąc lat należy do nas. I już po resecie. Reset się rozpoczął. I trwa. Ja nie czekam na Armagedon w postaci komety, która spadnie. Ja cały czas widzę ludzi ukoronowanych na ulicy, przestraszonych ze strachem w oczach, którzy łapią dzieci pod pachę w maskach i uciekają. Korwidianie są wszędzie. Ci ludzie to druga tura. Ci, co wychodzą na zamieszki, to druga tura. Ci, co protestują w ich protestach, to druga tura. A za chwilę usłyszycie we wszystkich mediach, że wirus powrócił, zmutował, jest tak silny, że czesze. I każdy, kto brał udział w proteście, będzie teraz pozytywnie zdiagnozowany. Każdy, kto jest przeciwko temu wszystkiemu, co się dzieje, będzie pozy- pozytywnie zdiagnozowany. Aha! I wasz antychryst, bohater z grzywą. Po trzydziestu latach oglądania Hollywood, tak, oczywiście, nikt inny, tylko Amerykanin może was, kurwa, uratować w pelerynie, jak Superman. Przyleci i was uratuje, oczywiście, od wszystkich pedofilów.
Uratuje was i zaczipuje i wprowadzi nowy porządek świata. I uwierzcie mi, żaden Słowianin w nowym porządku świata nie przeżyje i się nie odnajdzie. Według czarnych łbów. A ja wam mówię, że reset sprawi, że to czarne łby się rozsypią. To oni się rozpadną i to ich strachy zniszczy. Sztuka to nie głosować. Sami się nie wybiorą. Ziemia jest płaska, a śmieci wynoszą się same. Sława, wolni ludzie. Z dnia na dzień jest coraz więcej, coraz więcej, tysiące. A niedługo zawiążemy front. Linię. Szurów. Jak szlachta. Już nie będą nas wyśmiewać i wytykać palcami od foliarzy. Niesiemy te przebudzenie, czy tego chcą, czy nie. I próbują nas zinfiltrować za wszelką cenę. Tworzą takie same grupy i wciągają nas w te grupy. Mamią i oszukują. A potem wyłączą nam technologię. Pozdrawiam. Sława.